Home Sweet Home mogą dzisiaj śpiewać kibice Barcelony. Witamy serdecznie sprzed Camp Nou. Kłaniają się i Mateusz Święcicki.
Marcin Gazda.
dziewięćset dziewięć dni Barcelona czeka na powrót na ten stadion. My zazwyczaj tu się pojawialiśmy, żeby informować Was o tym, jak postępują prace. Dzisiaj pewne jest to, że spotkanie z Atletikiem zostanie rozegrane na tym stadionie przy akompaniamencie czterdziestu pięciu tysięcy gardeł. Strasznie wieje w Barcelonie, panie Marcinie, a ja muszę zapytać, jakie pan masz jedno wyjątkowe wspomnienie z Camp Nou?
Faktycznie wieje. dziesięć w skali Beauforta, jak ktoś śpiewał. Jakie mam wspomnienia? Blond włosy Ronald Koeman robiący przerzuty do Christo Stoiczkowa, gol Messiego z Atletikiem w finale Pucharu Króla, słynny mecz, gdy Niemcy upokorzeni płakali, no i jeszcze może jakieś koncerty katalońskiego barda, Luisa Jacha, czemu nie?
Myślę, że jeśli chodzi o kwestię powrotu na Camp Nou, najistotniejsze jest to, że atmosfera tutaj, akustyka, to wszystko będzie zupełnie inne niż na chłodnym obiekcie Montjuic. No i co by nie mówić, aż dziewięciu piłkarzy z szerokiego składu obecnej Barcelony nie ma żadnego spotkania na tym obiekcie. Oczywiście już na początku listopada mieliśmy otwarcie, taki trening, dwadzieścia kilka tysięcy osób oglądających zawodników Barsy. Wielki entuzjazm dookoła pośród dziennikarzy, pośród środowiska, które tutaj czeka na to otwarcie, no bo wiadomo, że nie chodzi tylko, Marcin, o sentyment, ale chodzi o pieniądze.
Jak to mówią Katalończycy, la pela es la pela. Kasa to jest kasa, to jest niezwykle ważne i w kontekście budżetu, i w kontekście na przykład zasady jeden do jednego. Tutaj trzeba zarabiać pieniądze. No i cóż, Joan Laporta wie, że na Camp Nou można zbić dużo, dużo kasy. Na przykład najtańszy bilet na ten mecz kosztuje dwieście euro. To są bardzo duże pieniądze i to pokazuje, że Barca często kieruje się nie do lokalnego kibica, ale do turysty, który przyjeżdża i jednorazowo jest w stanie wydać dużo pieniędzy.
Wieje jak Małyszowi pod narty Willingen. Zobaczymy, czy tak będzie wiać Robertowi Lewandowskiemu, a może któremuś z zawodników Atletiku. No i zespół z Bilbao zdobędzie Camp Nou, jak niegdyś Sven Hannawald ustanawiał rekord Wielkiej Krokwi w Zakopanem. Serdecznie zapraszamy o piętnastej trzydzieści do Eleven Sports, tam startuje nasze studio, a my z Marcinem po szesnastej będziemy łączyć się z Barcelony, chyba że nas zwieje. <laughs> Pozdrawiamy serdecznie.